Cześć! W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie coś takiego i zwróćcie uwagę, co to jest. Nie wiem, jak to opisać za bardzo, natomiast mamy taki kształt. Dookoła tutaj leci spline. Na środku mamy płaskie to. Zwróćcie uwagę, że to idealnie tutaj płynnie przechodzi. Nie mamy żadnej krawędzi widocznej, widzicie, na tym przejściu. I to, co ważne, to jest idealnie też płaskie. To jest płaszczyzna. Więc na przykład, gdyby to miał być taki talerz, który, nie wiem, nigdy nie byłem rolnikiem, ale wydaje mi się, że coś tego typu na przykład, nawet dobra, to wyjdźmy z pola, wejdźmy do kuchni. Można na przykład tego typu urządzenie mieć, takie właśnie kółko z takim pofalowanym czymś, żeby na przykład jakieś tam wzorki w cieście. Widziałem coś takiego, że się robi. <laughs> Więc żeby taki wzorek w cieście można było sobie wytłoczyć, tak ciąć właśnie w taką harmonikę, nie wiem, czy to jest harmonika, w taką serpentynę, to właśnie czymś takim można by to zrobić. I teraz tak, jak taki przedmiot stworzyć? Mianowicie nie jest to trudne, ale nie jest to też proste, dlatego że trzeba mieć pomysł, jak to zrobić i tutaj ten pomysł jest najważniejszy. Przede wszystkim to, co musimy zrobić, to będziemy robili wszystko właśnie w powierzchniach i przede wszystkim ważne dla nas jest to, żeby wyznaczyć te punkty, które będą tutaj tymi punktami końcowymi, czyli ta góra tutaj, dół tutaj, góra tutaj, dół tutaj, góra tutaj, dół tutaj. W ten sposób to trzeba zrobić. I to jest o tyle ważne, że potem mając ten spline tutaj dookoła, już teraz podpowiem, czy to będzie w szkicu 3D zrobiony ten spline, to możemy sobie ten spline właśnie dociągnąć tutaj do tego środka i będziemy mieli taki kształt. Więc jak to robimy? Tworzymy sobie nową część. Zaczynamy sobie od stworzenia na płaszczyźnie przedniej prostokąta ze środka. Robimy sobie w ten sposób. Robimy sobie, tutaj można zrobić linię środkową, nie trzeba, ale można. I robimy jakiś wymiar tego. Na przykład niech to ma 200, na przykład na 60. Coś takiego. O. Wychodzimy z tego i tworzymy sobie z tego powierzchnię planarną. Teraz mając powierzchnię planarną, przydałaby nam się jeszcze jakaś oś obrotu. I tę oś obrotu możemy zrobić sobie po prostu z osi, możemy też zrobić zwyczajny szkic. Ja to zrobię szkicem. Na tej samej płaszczyźnie przedniej zrobię sobie tutaj linię środkową i od punktu środkowego tutaj, od środka układu współrzędnych zrobię po prostu taką oś sobie w ten sposób. Nie będę korzystać tutaj z operacji wstawiania osi w tym miejscu. I teraz bierzemy sobie szyk kołowy i tym szykiem kołowym względem tej osi, która właśnie została przed sekundą stworzona, cały ten obiekt powtarzamy sobie.
I powtarzamy go sobie w naszym przypadku na przykład 8 razy. Klikamy OK. I tutaj te punkty, które są na krawędzi, tutaj na samym końcu, one nam wyznaczają te punkty, przez które ten spline będzie przechodził. Więc co teraz dalej? Bierzemy sobie szkic, robimy sobie szkic 3D i bierzemy sobie spline. W szkicu 3D ten spline można przeprowadzić przez te punkty. No i co? Prowadzimy go. Bierzemy sobie jeden, drugi i znowu jeden, drugi. I tak jedziemy dookoła tego naszego obiektu. I tutaj jak klikniemy, to one się nam połączą. O, w ten sposób. Dobrze, więc mamy teraz coś takiego, jak widzimy. Wychodzimy sobie z tego. I teraz co dalej? Możemy ukryć już te obiekty powierzchniowe tutaj, które są. Jak widzimy, zostaje nam teraz sam ten spline. A na płaszczyźnie, w tym naszym przypadku górnej tutaj, utworzymy sobie szkic i na środku zrobimy koło. Niech to ono na przykład ma 50. Wychodzimy z tego i z tego koła tutaj, właściwie to ja to nawet może zmniejszę trochę, bo bardzo nam się zrobiło to takie duże. Zróbmy nie 60, tylko na przykład, nie wiem, 45. O, w ten sposób. Lepiej. I teraz z tego koła tutaj bierzemy sobie powierzchnię, robimy sobie powierzchnię planarną na środku. Klikamy OK. I następnym krokiem będzie zrobienie wypełnienia powierzchni między tą krawędzią tutaj, a tym. Z tym tutaj robimy, żeby to było stycznie. To nam się dostosowuje stycznie tutaj, żeby przechodziło gładko. Klikamy OK. I jak widzimy już teraz mamy gotowy ten kształt. W ten sposób. Jak zrobimy sobie taki styl wyświetlania, to będziemy mieli widoczne, że to jest płynne przejście. I ostatnim krokiem, który by należało tutaj zrobić, będzie w tym momencie dokonanie pogrubienia tego, co robimy to jest za pośrednictwem operacji pogrub. Klikamy sobie na to, robimy sobie, żeby to było dwustronnie, na przykład na 3 mm. Klikamy OK. I jak widzimy, mamy coś takiego. Aha, tylko że teraz jeszcze jedna rzecz. Pogrubiłem tylko to z zewnątrz. I żeby to pogrubić w środku, cofnijmy się tutaj trochę. I zróbmy sobie połącz powierzchnię. Połączmy sobie te dwie powierzchnie. I teraz pogrubmy całość już. Czyli tutaj powierzchnia połącz teraz się pogrubiła cała. I jak widzimy, mamy całą pogrubioną powierzchnię w ten sposób. A patrząc na to z góry, mamy prawie że takie koło.
Także to dzisiaj na tyle. Jeżeli się podobało, to daj lajka, zasubskrybuj, filmów będzie dużo. Zapraszam też na drugą serię. I druga seria jest odnośnie, znaczy serii to jest w ogóle dużo, natomiast jest nowa seria odnośnie robienia, projektowania i potem tworzenia tego na żywo, na którą również Cię zapraszam. A co więcej, jeszcze jest Instagram i na Instagramie również pojawiają się na bieżąco rzeczy, które robię, także tam również będziesz mógł zobaczyć na bieżąco, co się dzieje. Także zapraszam. Na razie, cześć.